Dzień dobry, kochani, spędziłem tydzień w Kluż. W ogóle tak to szybko minęło, że nawet nie wiem kiedy. Festiwal filmowy jak festiwal filmowy. Lepsze, gorsze filmy. Ja się świetnie bawiłem. W sumie powiem wam, no mam trochę problem z vlogami, delikatnie mówiąc. Mnie zaczęły denerwować jako forma filmowa. To jednak sama w sobie czynność vlogowania jest czynnością niemożliwie wręcz fajną. Zwłaszcza kiedy się jest za granicą, bo to praktycznie działa tak, że tak często ktoś cię zatrzymuje z tego powodu, że gadasz w obcym języku do kamery, że super sprawa. Idę na obwodnicę, zostało mi jeszcze jakieś 300-400 metrów i będziemy łapać zaraz. Tak szczerze mówiąc, no to nie planowałem dzisiaj pocisnąć jakoś dużo kilometrów. Raczej w planach taka chillowa niedziela. Tak naprawdę dwa miasta dalej muszę zjechać na mniejszą drogę i pewnie kawałek tą mniejszą drogą się przebiję. Tam gdzieś jest rzeka, no może uda mi się zrobić jakieś fajne obozowisko. A generalnie to jedziemy w... Jak to gdzie? Pewne skażone miejsce, jakże inaczej. Gdzie mógłby jeździć Marian? Ja widziałem już wiele różnych znaków w swoim życiu, ale takiego jeszcze nie. Możecie mi wytłumaczyć, co oznacza ten znak? Czy to chodzi o ruch okrężny, ustąp pierwszeństwa samolotom? Czy o co chodzi? Idę za to rondo, będę łapał. Szybko poszło. Trzeci samochód, który jechał, się zatrzymał i złapałem od razu stopa do tego miasta, do którego chciałem jechać, w którym będę zjeżdżał na mniejszą drogę. Więc jedziemy. W ten oto sposób dotarłem do Turdy. W sumie przez Turdę już też przeszedłem. Jestem teraz na wylotówce na Kampeni. Coś takiego w tamtym kierunku jadę. Przede mną jakieś 50 czy 60 km do małej wioski, w której wysiadam. I z tamtej wioski będę już odbijał w góry. Więc nie wiem, jak będzie z łapaniem stopa w stronę gór. Miejmy nadzieję, że jakoś to pójdzie.
W Rumunii to pociągi przepuszczają samochody na przejazdach. Jak już zjechałem z tego Maramureszu i wjechałem do Transylwanii, to się nagle okazało, że tu prawie każdy mówi po angielsku, naprawdę. Poziom znajomości języka angielskiego jest dla mnie tak zaskakujący, że to się w głowie nie mieści. Oczywiście to może pewnie dlatego, że się póki co bujałem po miastach. W miastach wiadomo, zawsze lepiej z językami, natomiast i tak kurde, super. Dowiedziałem się, że cała Rumunia jest teraz w przebudowie, bo podobno dostali jakoś strasznie dużo funduszy unijnych na rewitalizację chodników, dróg i miast. I to z tego powodu tu wszystko jest rozkopane i są żwir zamiast chodników, proszę. Że budują, bo dostali kaskę, no tylko zarazem podobno to budowanie to im idzie tak średnio i powoli. Więc rozwalają, to leży rozwalone na przykład przez 3 miesiące i dopiero potem ktoś sobie o tym przypomina. Za to muszę wam powiedzieć, że mam w tej Rumunii taką jedną małą przeszkadzajkę, która jest śmieszna, ale trochę upierdliwa. Otóż, kupując ten plecak, strasznie się zajarałem tym, że ma już zrobiony uchwyt na butelkę z wodą, bo to jest zawsze rzecz, którą z moim ojcem musieliśmy wymyślać i doszywać. Przetestowałem sobie pięknie z 1,5-litrową butelką wody, idealnie to działa. No i jeździłem z tym plecakiem, było super, aż tu nagle w Rumunii się okazało, że oni tutaj sprzedają 2-litrowe butelki, a 1,5-litrowej nie ma szans znaleźć. Więc już poluję chyba od tygodnia na 1,5-litrową butelkę i nie mogę upolować. Aczkolwiek muszę wam powiedzieć, że ja to w sumie bardzo się cieszę z tego, że uciekłem z dużej drogi na małą drogę. Bo choć złapanie stopa idzie mi trochę po grudzie i nikt się nie zatrzymuje, bo wszyscy to lokalsi i wszyscy stąd, no to klimacik jest też po prostu dużo lepszy. Milutko, piękne domy. Kurde, ci co mają nawet darmowe Wi-Fi w mieście, finansowane przez Unię Europejską. Zresztą no proszę was, w jakim mieście, no to jest zdecydowanie wioska. Ja nie wiem, czy ja dzisiaj cokolwiek załatwię. Jest 18 jakaś 30 czy coś. Więc no nie, no w teorii mam jeszcze raz, dwa, trzy, no ze 3 godziny do zachodu słońca. To w sumie gdzieś bym mógł dojechać. Niby. Sprawa jest taka, że tak generalnie jak patrzę, to tam przede mną po tej drodze już zaczynają się znowu góry.
Ja po raz drugi na tym wyjeździe wylądowałem na kempingu. Spoko, no całe życie raczej rozbijałem się na dziko. Natomiast no dojechałem tutaj, zobaczyłem te widoki. Jestem tu pewnie jakąś godzinkę dopiero, a już się tak wyciszyłem, że to jest niemożliwe. Piękna natura wszędzie wokół, wspaniałe góry. Tutaj jest obok fortreca. I zapytałem się, ile za taki namiot, żeby tu rozbić. W zestawie oczywiście prysznic, nie prysznic, wszystkie cuda. No jakieś 20 zł. To jest cena jak za hostel, a po prostu jest wszystko i mogę zostawić szpej i pójść się gdzieś wybrać pod górę, co właśnie robię. Chociaż <laughs> nieopatrznie wybrałem Japonki na pójście w górę, co oczywiście zaraz się zlecą wszyscy i powiedzą: typie, w takich górach, w góry, w takich butach chodzić, ciebie pogięło. No generalnie to ta. Ale jak się cały dzień chodzi w dużych, ciężkich butach, to trzeba dać stópkom odpocząć też trochę. Najwyżej nie podejdę, gdzie będzie zbyt grubo. Natomiast tak a propos Japonek i Rumunii, to przypomniała mi się anegdota z mojego pierwszego pobytu w tym kraju. I otóż sytuacja taka, że pojechałem z moim ojcem, najwspanialszą osobą, która mnie zaraziła podróżowaniem notabene. W każdym razie, gdzieś w takiej centralnej części Rumunii jest park narodowy. To miejsce wygląda tak, że jest las, las, las i nagle ogromna dziura w dół i na dole rzeka i jaskinia. I trasa prowadzi po bardzo stromej ścianie do tej jaskini właśnie. I po dziś dzień pamiętam, byliśmy my, no wiadomo, na górsko przygotowani. Wysokie buty, jakieś rękawiczki czy nie wiadomo co. Strój taki, Oprócz nas, przygotowanych jak 110, że tak powiem, na tym szlaku byli jeszcze inni zagraniczni turyści. Nie pamiętam skąd, ale na potrzeby historii powiedzmy, że z Niemiec, którzy jeszcze bardziej poważnie do tego całego wyzwania podeszli i po tej ścianie w ogóle schodzili, asekurując się przy pomocy lin jakiegoś takiego naprawdę profesjonalnego osprzętu. No i tak schodzimy, schodzimy, po czym nagle taraban i niczym grom z jasnego nieba po tej ścianie zapierdziela Rumunka w japonkach jeszcze z dzieckiem na ręku. Więc to wszystko zależy od podejścia. Znaczy w żadnym wypadku was nie zachęcam do doboru nieodpowiedniego obuwia w góry. Obuwie jest bardzo ważne. Natomiast no czasem można zrobić wyjątek, kiedy wiemy, co robimy.
Ja jestem w tych ruinach fortecy. Tam widzicie dolinę. I tam hen jest mój namiot też rozbity. Ej, jest jakaś turbo hardkorowa burza w ogóle. Turbo hardcore, naprawdę dawno takiej nie przeżyłem. I to jeszcze ja w namiocie, pozdro. A po nocy przychodzi dzień, a po burzy spokój, jak to śpiewała Budka Suflera. I tak oto idę sobie, jak widzicie, szutrową drogą. Wracam do miasta, no właściwie do wioski wracam. Lokalne tutaj wioski są zabytkowo prawdziwie rumuńskie. Jest wręcz wpisana na listę kulturowego dziedzictwa UNESCO. I cała ta wioska jest wybudowana w jednym stylu i po dziś dzień w tym stylu te budynki są zachowane. One muszą być takie, nie ma pozwolenia na budowanie innych. I nawet jeżeli gospodarz zdecyduje się na wykończenie wnętrza domu też w tym stylu takim starodawnym, to dostaje jeszcze dofinansowanie na wykończenie wnętrza. Ta, w której ja tu nocowałem, jest po prostu piękny kemping, polecam każdemu. Kolcești. Zdecydowanie warto odwiedzenia, jeśli marzą wam się do obejrzenia takie białe rumuńskie budynki kryte gontem na czerwono. Nazywa się Rimetea. Opa. No dobra, to złapanie stopa poszło w miarę łatwo. I już prosto do Lupszy, czyli do takiej wioski, skąd będę musiał uderzać w góry. Wziął mnie Tomas. Aj. I jedziemy gdzieś tą górską drogą, natomiast zatrzymaliśmy się na chwilę dlatego, że jest tutaj przepiękny wręcz wodospad. Tak totalnie sobie przy drodze po prostu.
Naprawdę jestem zdziwiony, ile tego mają w Rumunii. Wiecie, o czym mowa? Oczywiście o kolejce wąskotorowej. Chciałem tutaj z tej skorzystać, ale niestety, cóż, no wygląda jednoznacznie na niefunkcjonującą, więc jednak przyjdzie mi łapać stopa. Natomiast oprócz tej kolejki, oprócz tej, którą nagrałem w górach, wiem, że jest jeszcze dużo, dużo ich więcej. Nie wiem właściwie, skąd się cieszy aż taką popularnością ten rodzaj transportu, a przynajmniej cieszył w Rumunii, no ale obstawiam, że to ze względu na warunki górskie po prostu to był środek transportu, w który po II wojnie światowej poszli. No nie będę ukrywał, jedną z rzeczy, która mnie bardzo boli w Rumunii, jest fakt, że jest tu bardzo wiele starych i widać, że niegdyś pięknych domostw, które teraz popadają w ruinę. No bo u nas jednak te stare budownictwo, nawet postsowieckie, zwykło się odnawiać albo wyburzać. No ale w takiej Gruzji na przykład normą jest mieszkanie w takich starych domach, bez naprawiania ich i po prostu czekanie, aż same ze starości się rozsypią. Kolejna rzecz, która mnie mocno boli w Rumunii, to i kwestia śmieci po prostu wszędzie porozwalanych, zwłaszcza w rzekach. No ale zastanawiam się, czy kwestia tego, że tych śmieci w rzekach obecnie jest trochę mniej, jest kwestią tego, że nauczyli się, że śmieci się do rzek nie wyrzuca, czy tego, że tu po prostu były ogromne opady, ulewy i część tych śmieci przewaliło gdzie indziej. Ja tu trochę narzekałem na to, że Rumunia cywilizowany kraj, nowoczesny, wszędzie można płacić kartą, wszyscy po angielsku gadają. Narzekałem, narzekałem, trochę się cieszyłem z tego, że można płacić kartą. No i wreszcie trafiłem do wsi, gdzie ani kartą zapłacić nie można, ani nikt po angielsku, ani b, ani me. Tutaj już zdążyłem mieć taką pogadankę łamanym rumuńskim z ziomeczkami, które tam przy tej drodze, w którą chcę zmierzać, stoją. I oni mi powiedzieli, że przez asfalt jest tylko przez kolejne 2 kilometry, a potem to asfaltu nie ma. Do tego miejsca, gdzie ja się chcę dostać, jest około 30 km przez góry i co najgorsze, tam nic nie ma. To znaczy szanse, że ktoś tam będzie jechał, są bardzo, bardzo, bardzo małe. I prawdopodobnie będę musiał to poświęcić na marsz po prostu. Będę musiał tam dojść z buta. Jest dzisiaj dość chłodno, nie przygrzewa strasznie słońce. Niestety raz na pewien czas pada deszcz, ale to jest do przeżycia. A tak to jest spoko, jest chłodno, więc będzie można w miarę spoko maszerować. Kurde, chciałem nagrać ładnego shota, ale się okazało, że tam, gdzie zacząłem przyczepiać kamerę, było gniazdo dzikich os i mnie skurczysyny tak podziabały. Ała! Ale już mamy integrację.
Nie będzie ładnego ujęcia, iścia przez most, bo mnie zaatakowały te zasrane osy. Ale za to złapałem stopa na takie coś. Ni to motorynkę, ni to nie wiadomo co. O, tutaj mnie podziałały. Na łapie mnie podziabały, nie wiem czy widać. Boli to jak 110, szczerze powiem. Ale w sumie to teraz mniej ważne, bo się jaram tym stopem. Taka widzicie, motorynko coś. Elektryczna w ogóle. Zajawa. Z tyłu za mną na pace jest plecak, jak widzicie. No a my gdzieś jedziemy. No. To zostałem podwieziony do końca asfaltu. Tu już asfaltu nie ma. Ale jakimś takim rumuńsko-polskim dogadałem się z ziomkiem, że nie wiem ile to jest kilometrów, ale w teorii to są 3 godziny marszu. No czyli z plecakiem, nawet zakładając 2 razy dłuższy, powinno mi to zająć z 6 godzin. Więc nawet jeżeli miałbym tam nocować na miejscu, bo w sumie myślałem o tym, to generalnie spoko. Huh. No dobra, więc idę pod górę. Uff. W ogóle muszę śniadanie zaraz zjeść, bo jeszcze dzisiaj nie jadłem. Ta droga, którą właśnie idę, ta, którą widzicie, ma swój numer i swoje oznaczenie. Jest to DC99, bo obstawiam, że to jest skrót od Droga Krajowa 99, bo C po rumuńsku się czyta jak K. Poważną drogą tutaj się idzie. Dobra, to... Dobra. <laughs> Dobra. To wymęczyłem się, wypociłem jak 110, ale tutaj złapali mnie Szwajcarzy w ogóle jakiejś zabytkowej, przerobionej na wóz wyprawowy ciężarówce straży pożarnej. Jest po prostu kosmicznie piękna. I jedziemy. No i siemanko, dotarłem na miejsce. I pewnie zastanawiacie się, po co ja się pakowałem tyle kilometrów gdzieś w góry, nie wiadomo jaką drogą. Odpowiedź jest prosta, dlatego że musiałem w Rumunii odwiedzić takie miejsce, które by korespondowało z tym, co tak bardzo lubię. I to, co widzicie za mną, to właśnie to jezioro, dla którego tutaj przyszedłem, przyjechałem, dotarłem. No, niestety wykąpać się w nim nie wykąpiemy, bo to trochę niebezpieczne. Natomiast to nie jest takie zwykłe jezioro. To jest jezioro, kurde, toksycznych odpadów, które są tak toksyczne, że nic nie może tam żyć. I jeszcze jest pod spodem zatopiona wioska. Gemina to na papierze wieś. W rzeczywistości raczej to, co z tej wsi zostało. Historia tych okolic jest historią, a jakże, reżimu Ceaușescu. Nicolae Ceaușescu chciał, aby okoliczna kopalnia miedzi Roșia Poieni była największą kopalnią w Europie. Eksploatację złóż rozpoczęto w 1978 roku, natomiast produkcję miedzi w 1983. Generalnie, jak się domyślacie, takie wielkie zakłady obiecywały nowe miejsca pracy, obiecywały poprawienie warunków życia, natomiast okazało się, że przyniosły śmierć i pożogę, kiedy toksyczne odpady Z kopalni zaczęto wypompowywać na okoliczne tereny należące do kopalni. Niestety było ich tak dużo, że piętrzący się toksyczny szlam zaczynał przejmować coraz większe powierzchnie, które do tego przeznaczone nie były. Zaczęło się od cmentarzy, od dolnych części miasteczka, niegdyś tętniącego z życiem, aby z czasem coraz większa ilość szlamu, która się pojawiała, niemożliwie toksycznego, tak naprawdę niosącego śmierć, ponieważ na tyle szkodliwego, że nie mogą w tym środowisku żyć żadne zwierzęta, ani rośliny. Coraz więcej tego toksycznego szlamu zaczynało powodować, że coraz więcej ludzi musiało opuszczać tą osadę. W 1977 Ceaușescu podjął decyzję o ewakuacji 1000 osób, to było 400 rodzin, obiecując im w zamian za to, że opuszczą te tereny i to będzie ku chwale komunizmu rumuńskiego teren poświęcony na tą kopalnię miedzi, bogactwo i generalnie lepszy poziom życia. Mieli się przenieść do pięknej wioski oddalonej zaledwie o 7 km stąd. Tymczasem zostali częstokroć przeniesieni o ponad 100 km, dostając jedynie mały kawałek ziemi i ledwo, ledwo pieniędzy na przeżycie. To bardzo, bardzo przykra historia. To właśnie w 1983 roku ludzie zostali już całkowicie zmuszeni do opuszczenia tego terytorium. Dziś z całego miasta została widoczna tylko wieża kościoła, który był położony na górce w mieście i ona jest świadkiem tej tragedii, która miała tutaj miejsce. Mimo że obecnie cały ten teren zajmuje około 360 hektarów, kopalnia jest nadal eksploatowana. Rokrocznie to jezioro toksycznej chemii przybiera od 90 cm do metra głębokości, więc ono nieustannie się powiększa. Co najciekawsze, ewakuacja mieszkańców tej wioski nie była natychmiastowa. To był bardzo powolny proces trwający około 20-30 lat. Kolejni ludzie musieli opuszczać swoje domy, kiedy trujący szlam podchodził już pod wejście, zaczynał wpływać do wnętrza ich domostw, do domostw, w których się wychowali, w których wychowali się ich rodzice. Z tego, co mi wiadomo, to była rzeczywiście dość duża i tętniąca właśnie życiem wioska, a został z niej toksyczny szlam, w ogóle o co chodzi. I w ogóle tak z ciekawostek, po dziś dzień w rumuńskich źródłach na temat tego miejsca, co się tu stało, jest określane jako katastrofa naturalna w Geminie, podczas gdy to w ogóle moim zdaniem nie ma nic wspólnego z katastrofą naturalną i owszem jest katastrofą dla przyrody, natomiast jest w 100% dziełem człowieka. I w ogóle dalej nie rozumiem też, dlaczego mimo że Ceaușescu już dawno nie żyje, reżim w Rumunii upadł, są w Unii Europejskiej, to nadal to cisną i tutaj pompują ten toksyczny szlam po prostu, zabijając coraz więcej okolicznej fauny i flory. I myślę, że to właśnie to jest najbardziej przykre i najbardziej chwytające za serce, jeśli chodzi o ten Geminę, bo to Gemina to jest nazwa wioski, która tam została pod spodem, że tutaj nie ma żadnej ogromnej historii za tym stojącej. Tutaj nie ma żadnych wyborów, poświęceń. Znaczy są poświęcenia ludzi, którzy wcale tego poświęcenia podjąć nie chcieli, mieszkańców wioski.
Ale tu nie ma jakiejś ogromnej historii, która by stała za całą tą sytuacją, oprócz jakichś ambicji Ceaușescu, który chciał mieć największą kopalnię miedzi w Europie. No wiadomo, za tamtych czasów w tego typu systemach to zawsze każdy chciał mieć coś największego. I po prostu zaczął tą kopalnię robić, a toksyczne odpady tutaj wywalać. Natomiast to, co mnie zastanawia, no to fakt, że tutaj nadal są rury, to są rury, które są odświeżane. I co gorsza, z tych rur nadal walone są odpady do tego jeziora. Czyli w sumie przyszły niby czasy kapitalistyczne, niby przyszedł czas przejmowania się przyrodą, naturą i tak dalej, czasy ekologii, czasy Unii Europejskiej, a tak naprawdę to nic się nie zmienia. To, co widzicie, to nie jest zwykłe błoto, to jest dość mocno toksyczny szlam generalnie. No tutaj to jeszcze... O fuck, zobaczcie, co tam jest pod spodem. Pod warstwą piachu, który naniósł deszcz. Zobaczcie, jakie to jest szare wszystko. To jest właśnie ten toksyczny szlam, proszę państwa. Ojej, to wszystko to jest takie super płynne błoto. What? Okej, no dobra. Super toksyczne jezioro, proszę państwa. W środku Rumunii. No ja wam powiem, że miałem już nie nagrywać i w ogóle to miał być już luźny dzień, ale tutaj wynikła, słuchajcie, rumuńska imprezka.
Yeah.
<laughs> Cheers! Na rok, na rok.
No rok, no rok.
Na rok! Słuchajcie, no niespodziewane spotkania, no ale jakoś tak przez przypadek spotkałem Gabriela.
Gabriel, no Gabriela.
Tak. Gabriel.
Gabriel.
Nice, like. Mówi, żeby jego imienia nie odmieniać. I on robił tutaj z żoną urodziny swojej 10-letniej córki i tak od słowa do słowa, od piwka do piwka nauczyłem się rumuńskiego na zdrowie. Jest na rok, na rok.
Na zdrowie!
I powiedział: mordo, nie jedź do Bukaresztu teraz, co ty wymyślasz, kimaj u mnie, na chacie. Zaraz zobaczymy jeszcze imperkę. Ha! Jest co prawda to urodziny dziesięciolatki, więc raczej będzie bez szału, ale i tak miło, ładnie jest wokół. Spoko, bardzo fajnie.
Maria să trăiască, Maria să trăiască, la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, mulți ani cu sănătate!
Jedna z tych rzeczy, która mnie uwodzi w Rumunii, to kwestia ukształtowania terenu. W większości miejsc świata, w sumie w Polsce też, kiedy jedzie się w góry, zanim nastaną te góry, wjeżdża się w region pagórków, wzniesień, coraz większe te pagórki, coraz wyższe te wzniesienia, stopniowo pojawiamy się w górach. Natomiast w Rumunii, zwłaszcza w kwestii Transylwanii, czyli tej Niziny, płaskiego miejsca w środku. Działa to tak, że się jest płasko, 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 jedzie się po płaskim i nagle jest sru góry. Pamiętam do dziś moment, kiedy miałem bodajże 15 lat, razem z ojcem pojechaliśmy do Rumunii i po raz pierwszy i w sumie dopóki co jedyny w moim życiu skręciliśmy na trasę transfogacką. To jest ta najpiękniejsza droga w Rumunii przez Karpaty, która jest taka bardzo znana. Do dziś pamiętam to uczucie, bo to było po prostu tak wspaniałe i przejmujące i zachwycające, że jedzie się po płaskim i nagle hen przed sobą widzi się takie wyrastające z niczego góry. Ja natomiast na trasę transfogacką kierować się nie zamierzam, za to odwiedzimy najwyższą trasę Rumunii, Transalpinę, która co prawda w kwestii Pamir Highway nie dorasta mu do pięt, ale na Rumunię wyżej się już nie da. 2100 metrów ponad poziomem morza. Nie byłbym sobą, gdybym będąc w Rumunii nie zdecydował się na przejażdżkę Transalpiną, najwyższą drogą w Rumunii. Ja sam pamiętam jeszcze jakieś 7 lat temu ona nie była utwardzona na całej, nie była wyasfaltowana na całej długości. Obecnie oczywiście tutaj asfalt, nawierzchnia asfaltowa jest, wszystko jest, są też sklepy z pamiątkami. Sama w sobie Transalpina ma prawie 150 km i w najwyższym punkcie wspina się na 2145 metrów nad poziomem morza. No to jest dość, dość wysoko. <laughs> Super. Nie będę narzekał na widoki. Są po prostu zapierające dech w piersiach. To na pewno.
Jesteśmy już na samej górze Transalpiny, trasy najwyższej w Rumunii. Myślę, że to jest dobre miejsce, aby zakończyć nasz film z autostopowej przeprawy przez Rumunię. Zaczynaliśmy w ikonicznym, wesołym cmentarzu, kończymy na ikonicznej Transalpinie, która, przypomnę, jeszcze kilka lat temu była nieutwardzonym, niewyasfaltowanym szlakiem. Ja was zostawiam z ostatnimi widoczkami z tych pięknych gór i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się!